Siemanko, zagrałem dzisiaj chyba piąty odcinek Sonic Simulator. Bardzo dużo w niego gramy. Zaczekajcie, mam bardzo głośno grę. Już jest dobrze. Sekunda. Mój pies szczeka. Dobra. Skoczmy tu. Tutaj chciałem skoczyć. Biegniemy. Jeśli nie widzieliście odcinka poprzedniego, zdobyliśmy Sonika. Po Rebirtha chyba dostaje się Sonika, zauważyłem ostatnio. Rebirth jest Sonic 1. Już bardzo szybko nam idzie to, bo nie grałem w ogóle. Powiem wam, naprawdę nie grałem. A już mamy prawie ten sam level co wtedy. Co to jest? Tego nie chcę robić. Pamiętacie, jak tutaj robiliśmy Rebirtha? Chyba? Nie, to tam było. Teraz znacznie wyżej skaczemy. A wtedy już nie mieliśmy jeszcze tak skakać, bo to jest dwa razy wszystko. Wszystko jest raz dwa teraz. Wow! Nie wiem, czy dzisiaj będzie dużo, czy mało, ale jakbyście się pytali, czemu rano nie nagrywam, bo mam szkołę, widzieliście to, co ja teraz zrobiłem? I umiem biegać po ścianach. Zobaczcie. A teraz się nie udało. Rozpędźmy się. Na przykład. Nie tak! Ja to idzie zatonąć. Gdzieś była taka głęboka dziura. Tu jest głębiej. O, dobrze. A ja teraz w to nie wyjdziemy chyba już. Chyba że mój super skok nam pomoże. Niezbyt. Wiem, że tam mamy ucieczkę, ale chcę to zrobić w inny sposób. No i właśnie o to mi chodziło, że taki umiem zrobić. Dobra, to jest na maksa w tą stronę. Odwracamy kamerę. I patrzcie na to. Biegniemy, biegniemy, biegniemy i hop! Umie się dobrze rozpędzać na takie górki, umiem. Umiem na takie podstawy, na takich umiem biegać. Hop.
Do wody, żebym się nie skaleczył. Lecimy! Let's go! Lecimy za mostem, nie wiem czemu. Biega się tak samo. Dobra, mi się nie chce tak powoli biegać po całych tych. Ja wolę tutaj wskoczyć. Totalnie wskoczyć. Travel to Lost Valley. Sonic Speed Simulator. To jest nasz skin. Widzę go. Chyba był jakiś update. Nie udało się. Co tu jest? Nie, co to jest? To jest koniec mapy. Ej. Co tu jest? To jest koniec mapy, aha. Nie w tą stronę, w tą. Nie wiem, po co tu jest wejście, jak to jest koniec mapy. Nie pod każdą górkę prawie podbiegać, nawet pod to No nie, jednak nie podbiegnę pod każdą. Ale na niektóre miejsca umiem biec. Hop, hop. Tak jak tutaj. To jest... O, Lost Valley to dobra, możemy iść na wyścigi. Strzelam jakichś nubów. Zagramy jakimiś słabiakami. W takim razie my jesteśmy najszybsi jak na razie na wyścigach. A damy im może trochę fory, co nie? Zaczekajmy na nich. Niech przyjdą, ja się tutaj powoli pozbieram kryształy. Idą! Dobra, o, a sam jeden jest. Teraz... Szybko, nie chcę być w drugim miejscu najszybszy. Jestem najszybszy z nich, a nie chcę być na drugim miejscu, tak. Nie udało się. O, tutaj będzie super, bo tutaj mogę podbiec. Nie udało się, tak powiem. Dobra, i tak podbiegniemy. Jednak nie. Co jest grane? Gdzie ja tu weszłam? Oj, przepraszam. Uderzyłem. Siu.
Ajajaj. W ogóle zobaczmy, czy są jakieś dobre osoby. Czyli my no nie jesteśmy najlepsi, ale najgorszy jest młody. To on ma pewnie mody. Jak mody, to mody. Co nie? Jak w Minecrafcie. Zróbmy te kółko. Będzie fajnie. Odwróćmy kamerę. I jedziemy. Siu. Co jest? Widzieliście to? Prędkością przeszliśmy. Trzeba być bardzo szybki, żeby przejść przez to. Hopa. Wow! O, widzicie to, gdzie ja jestem? Patrzcie, a tutaj możemy otworzyć skrzynkę. Uwaga, uwaga, uwaga! Słabe. Nie chcę <laughs> mówić. Co powiedziało mnie w nosie. Widzicie, kolejne wyścigi. To lecimy. Drugi Sonic. Nie zaskoczyłem. Oj, nie chcę spaść. Jest. Wygrana pierwsze miejsce. Te wyścigi już mi się wydają łatwe. Ciągle teraz wygrywam w nich. Jak ci, co mają jakieś rebirty albo coś, to i tak z nimi wygrywam. Jestem za mocny. <laughs> Za mocny jestem. Jeszcze nie umiem doskoczyć w niektóre miejsca jeszcze. Oj, co ja robię? Widzieliście to? Zeszłam z tego. Biegniemy pod to. Ile to kosztuje to jajo? Czekaj. 7000, nie stać nas. Co? Przepraszam. Wyświetlił mi się ekran. I ten przycisk. Hop.
Wiecie, co ja robię? Zero uderzeń, a tyle biegu. Jest! Teraz uderzyłem, ale zdobyłem dużo expa. Zdobywamy 60. level. No, uderzyłem w rampę. Hop. Hop. Lecimy pod górkę. Hop. Co trzeba mieć? Dwa rebirty, okej. Siu. Lecimy! Tu nie idzie podbiec, oszustwo. Oszukali nas, nie idzie. A? Ale można robić fajne triki, żeby uciec gdzieś. No oni za wami później biegną, wy uciekacie. Jest, uciekacie szybko, szybko, szybko. Przeskakujecie barierki, chowacie się, uderzacie. Chodzicie tutaj. Uciekacie tędy. No i tu jesteście w kryjówce, do której nie idzie wyjść. Stąd naprawdę nie idzie wyjść. Stąd naprawdę nie idzie wyjść, widzowie. A idzie i jak oni tam się znajdą, szybko uciekacie, uciekacie. Nie doszło, nie da się. Uciekacie, uciekacie i uciekacie. Zbieracie kryształki, żeby zdobyć kolejny level. Bo jak się zdobywa kolejny level, to daje trochę speeda na początek. Ta rampa była bardzo niepotrzebna, ale okej. Można teraz skaczeć nad tym, bo pewnie was mogą gonić wolniejsi. Wy jesteście szybsi niż oni. Skaczecie tak, idziecie na górkę, oni wskakują, wy schodzicie. Szybko biegniecie, chodzicie do Green Hill, szybko klikacie yes. Jesteście w Green Hill, to oni was szukają i zaraz będą szukać was, pójdą do portalu, bo was widzieli i biegli za wami. No to nie tak, biegacie, szybko zeskakujecie z tej górki, odbijacie się od balona, lecicie, lecicie, przebiegacie na moście, skaczecie, Szybko, szybko uderzacie w barierkę, żeby się trochę spowolnić. Skaczecie, lecicie. Jesteście w takim miejscu. Jesteście w takim miejscu. Fire to Tornado. Zobaczmy, co to jest, bo tu mnie jeszcze nie było. Aha! Zobaczcie. Teraz biegniecie tutaj. Skaczecie szybko do wody. I w wodzie, jak już jesteście, to tutaj jesteście bezpieczni. Ale jak was będą szukać po wodzie, to biegniecie tutaj, podbiegacie pod górkę, skaczecie szybko przez barierki, przez wszystkie skiny, podbiegacie pod to, bo to nic nie zrobi. Biegniecie, biegniecie, przeskakujecie przez rzekę, bo oni nie umią. Robicie tutaj tak, uciekacie po górce szybko tutaj, schodzicie na most, bo tutaj już tak byście szybko nie dobiegnęli, jak właściwie wam pokazuję. Lecicie tutaj, tak. Do Metal City nie idziemy, ale biegniemy tutaj naokoło, naokoło. Próbujemy wskoczyć tam, ale to jest prawie że niemożliwe. Ale trzeba się rozpędzić. A nawet nie, że rozpędzić, bo trzeba przejść naokoło można. Wejść tu, przeskoczyć, lecimy. I lecimy tutaj pod albo nad barierkami. Skaczecie nad barierkami teraz. Lekko, szybko i normalnie. Skaczecie tutaj, żeby się przyspieszyć was. Tutaj. Tak jak ja wtedy robiłem tu rebirta, to wy stąd musicie doskoczyć jak najdalej, żeby się jak najlepiej obronić, a ja wbiegam pod to, bo jestem w wielkiej prędkości już. Uciekacie tędy? Nie można. Myślałem, że można. Ale podbiegacie tu, robicie te kółko, bo ci, co są wolniejsi, tego nie zrobią. Szybko biegniecie. Biegniecie szybko bardzo. I musicie dobiec do jakiegoś miejsca, co na pewno wolni nie zrobią. Tak jak na przykład przeskoczyć przez most. Co podbiec pod taką górkę. Nie wiem, czemu nie podbiegłem, ale idzie podbiec. Szybko przeskakiwać rzeczy i nie, to nie miało się zdarzyć, to jest tylko przypadek. W trakcie ucieczki takie coś się nie powinno dziać. Oszukujcie ich, że skaczecie. Robicie tutaj kółko, czyli że się z nich bawicie i robicie kółko tutaj. Jak robicie te kółko, to lecicie na tą plażę. No i tym krokiem jest właśnie to. Skręcacie szybko tutaj na azot, czyli że skaczecie, kręcicie się i musicie jak najszybciej, musicie po prostu kręcić ciągle. Teraz robicie kółko A tak naprawdę to ma być oszustwo, że robicie kółko. Skaczecie tu od prezentu. Lecicie. Wskakujecie tutaj, tutaj i tutaj już was nie dogonią, bo są za wolni. Więc to jest bardzo dobre miejsce, żeby się tu skryć. Można spokojnie skrzynkę, ale jakby umieli tu skoczyć, to patrzcie, co robicie. Biegniecie, skaczecie, wchodzicie tutaj, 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 od balona lecicie, kółko pod tym, nad rzeką, pod górkę, tutaj, zakręcacie tutaj, szybko spadacie, skaczecie na to, skaczecie na to, na prezent zdobywacie 1000 i z tym musicie jak najszybciej dojść do jednego miejsca. Do Valley. O to chodzi, że musicie po prostu skręcać, skręcać i oni wiedzą, że macie to. No to albo jak najlepiej jest, jak was właśnie nie widzą, no to wchodzicie do tego świata, bo tutaj już was nie znajdą nigdy, jak będą szukać tam. Tu was nie znajdą. Wystarczy znaleźć jedno dobre miejsce, czyli zaraz wam pokażę co. Robicie kółko, żeby było szybciej. Spróbować wejść tam po prostu, ale to jest prawie że niemożliwe. A to będzie na tyle. Do widzenia i cześć.